Ja mam pytanie, czy w Komisji Europejskiej można odczuć podział na równych i równiejszych? Mówię w kontekście polskich stoczni, o których ostatnio domaga się oddania pomocy publicznej, doprowadzając je do bankructwa, podczas gdy Niemcy wpompowują w swój system bankowy wiele miliardów euro.
Może jeszcze ja z pierwszego rzędu. Czy polityka regionalna z punktu widzenia pani komisarz, bo pani komisarz zdaje się orientuje się w tym temacie dosyć dobrze, czy wpływa na to, że te regiony się zbliżają do siebie, czy raczej jest tak, że te, które były na przedzie, są, można powiedzieć, cwańsze i więcej korzystają i jeszcze bardziej się wybijają? Czy to idzie jakby równym szeregiem, czy my się rozczłonkowujemy powoli?
Jacku, książki nie dostaniesz, bo już masz.
Ja już mam, dziękuję. Już czytałem.
To ja jeszcze tylko krótko chciałbym zapytać, czy w programie Regiony 2020 została uwzględniona Polska i czy jesteśmy tam tym krajem, który jest skazany na zagładę? Czy są jakieś zaproponowane rozwiązania dla Polski? Jeśli tak, to jakie?
Ja się chciałem spytać, czy nie należy się spodziewać wręcz odwrotnego efektu z powodu kryzysu, że w tym momencie jest potrzebna tania energia i że w tym momencie względy ekologiczne nie zostaną zepchnięte na bok.
Proszę, proszę.
To ja mam jeszcze takie pytanie, czy Komisja Europejska przy polityce rozwoju regionów, oprócz dawania środków na różnego rodzaju inwestycje, chociażby ekologiczne i energetyczne, dba także o to, aby zniwelować różnice w mentalności i nie wiem, albo ludzi rozwijać, albo uatrakcyjniać regiony i przyciągać tych, którzy są, nie wiem, przedsiębiorczy i odważni.
I ja myślę, że też jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, że w związku z tym potrzebne są badania, potrzebna jest wiedza, potrzebne jest stałe inwestowanie rzeczywiście w eksplorowanie wszystkich konsekwencji, źródeł i kosztów i być może są przed nami jeszcze jakieś inne pomysły, także te technologie węglowe, których potrzebujemy w Polsce, też niektórzy mówią, że to jest właściwie najwcześniej za 20 lat, czy w związku z tym, a być może inni mówią, że możemy to zrobić w 5 lat.
Nie, bo
Jeżeli będziemy to robić sami w pojedynkę i przekonani, że wszystko możemy my sami, to prawdopodobnie zabierze nam to trochę więcej czasu.
w odróżnieniu od wiatraków to technologii węglowych nie ma.
Ale...
To znaczy technologie węglowe są w projektach i na papierze, a wiatraki stoją.
No właśnie.
Nie można porównywać rzeczywistości z papierem, tak? To jest wirtualne.
No tak, ale w sensie czasu, jaki to zabierze, no to warto też o tym mówić, bo to trochę, to nie jest rozwiązanie na jutro, to żebyśmy mieli świadomość, prawda?
Znaczy to wiadomo, że pierwsza elektrownia Dabuk ruszy w 2015 roku i zobaczymy, jak będzie działała.
Również jakakolwiek elektrownia nuklearna, gdyby się Polska zdecydowała, to też jest kwestia pewnie co najmniej 20 lat, zanim zaczęłaby produkować 15.
No powiedzmy optymistycznie 15.
Tak.
Jeżeli będziemy bardzo szybko się poruszać, na razie drepczemy w miejscu.
Bo musimy odbyć debatę. Ja myślę, że debata jest bardzo ważna.
A debaty w Polsce nie ma.
No, na żaden temat, ale może od tego by się udało zacząć.
To ja liczę na twój wpływ na wysokie władze, żeby zaczęły rozmawiać, bo społeczeństwo takie zupełnie głuche i głupie nie jest. I ma pytania, na które nie ma odpowiedzi.
Cała nadzieja w tym, że nie jest to jeszcze...
Koło naukowe może zorganizować.
O!
Nie, ale bo to nie jest tylko to, to znaczy po prostu w Polsce nie wykształciła się w ogóle kultura prowadzenia debat, bo wszystko się kończy bardzo szybko po jednym czy drugim artykule praktycznie, bo do tego się zaczyna, się kończy personalnymi dyskusjami i właściwie to zabija wszelką debatę, a takich dyskusji, żeby na przykład się na Ursynowie ludzie zebrali, żeby ktoś mówił, prawda, o tego typu takiej debaty bezpośredniej do tej pory w Polsce nie, myślę, że nie udało nam się rozwinąć, mimo że społeczeństwo obywatelskie jest w coraz lepszej kondycji.
Zapraszamy.
W wszystkich tych wskaźnikach, które w różny sposób wyrażają innowacyjność, polskie przedsiębiorstwa, w szczególności te małe i średnie, których jest 99,8%, one wypadają dość słabo. My mamy bardzo dużo małych i średnich przedsiębiorstw, bo na 23 miliony małych i średnich przedsiębiorstw w Europie 3,6, czyli 1/6 znajduje się w Polsce. One oczywiście nie wszystkie są aktywne, ale jest to rzeczywiście bardzo, bardzo duża rodzina w tej całej grupie europejskiej. Natomiast one są bardzo małe, one są bardzo mało innowacyjne, one są mało zdolne do wchodzenia we współpracę ze środowiskiem nauki, ze środowiskiem badawczym. W Polsce to znowu, nie pamiętam w tej chwili danych, ale z doświadczeń z mojego globetroterowania po Europie mogę powiedzieć, że ilość tak zwanych centrów innowacyjnych czy parków technologicznych jest w relacji do innych państw członkowskich niezwykle mała. To jest, ja nie potrafię pojąć, ostatnio otworzyliśmy 2 tygodnie temu na Dolnym Śląsku w Wałbrzychu taki park, ale biorąc pod uwagę skalę gospodarki i ciągle wysoki udział przemysłu w naszym produkcie krajowym brutto, to jest proces bardzo powolnie, wolno trwający i to trochę martwi. Więc jest dużo takich działań, które myślę otwierają głowy i obniżają poziom strachu przed nowym, nieznanym, obciążonym dużym ryzykiem. I teraz szczególnie w okresie kryzysu, kiedy chyba najważniejszą, najtrudniejszą barierą do pokonania w uruchamianiu wyjścia z kryzysu jest brak zaufania wzajemny wszędzie, prawda, banki do przedsiębiorstw w szczególności, ale nie tylko, to tego typu wspieranie wszystkiego, co może podnieść poziom zaufania, jest niesłychanie istotne. Pan Radek wstał, co znaczy, że ja powinnam kończyć. Przepraszam bardzo. Czy nie, po prostu mam dość daleko inne spotkanie jeszcze.
Bardzo dziękujemy za to, że zgodziła się pani profesor przyjąć nasze zaproszenie. Dziękujemy za wykład, dziękujemy za dyskusję. Jestem przekonany, że horyzonty wiedzy w zakresie energetyki dzisiaj tutaj wśród studentów i młodzieży licealnej zostały poszerzone.
Ja tu gnam z kwiatami właśnie dla naszych gości.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego życzę i dobrej sesji, bo rozumiem, że już kończycie.
Nadchodzi. To jest temat, który jest taki drażliwy,
Tak, na temat tabu.
Tak.
ale dobre
Jaka sesja?
Także nie zapominajcie, że jestem też belfrem i wiem, że sesję się przeżywa, także to...
życzenia się przydadzą.
No, znaczy my jeszcze staramy się
My jeszcze nie wiemy.
My przeżywamy i tę sesję, i jeszcze pozostałości poprzednich sesji niektórzy, także to się zdarza.
żyć w błogiej nieświadomości, tak. Zbieramy dopiero powoli.
Najgorsza była matura, tak czy tak, ja myślę, potem to już wszystko jest łatwe i proste.
Są tutaj też świeżo upieczeni maturzyści też są na tej sali, także.
A już po, racja, bo to już...
Tak.
Dziękuję bardzo.
Niektórzy dzisiaj skończyli.
Ja tam się schowam.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu.
Chwila oddechu, zaraz przejdziemy do losowania nagród. <laughs>